Cześć, tu Only on TUF. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnymi kranami kryptowalut. Pierwszym z nich jest Fayorra. Tutaj za każdą jedną weryfikację dostajemy 50 monet. Nie ma jakiegoś czasu między jedną weryfikacją a drugą, także kończymy się weryfikować. I oczywiście reklama. Kończymy się weryfikować, pobieramy nagrodę. Zaraz nam się pokaże, że wszystko jest ok, że pobraliśmy, mamy 50 monet i możemy pobierać kolejne 50 monet. Także tu, jeżeli ktoś ma dużo czasu i chciałby na to poświęcić swój czas, można sporo tego uzbierać. Wiadomo, że nie zarobimy tu dużych kwot, ale zawsze coś na start, gdzie można by było to przerzucić na portfel. Lub tak jak w moim przypadku, ja wrzucam to wszystko na FaucetPaya. Wystarczy tylko adres mailowy wpisać w miejscu docelowym, gdzie mamy to wysłać. Jeżeli chodzi o tą stronę Fayorra, z niej wysyłamy na FaucetPaya, tam możemy sobie zmienić walutę, tam jest swap, także można zmieniać sobie, jaką chcemy walutę mieć. Także fajna strona. Jest tu też auto faucet. Działa na takiej zasadzie, że korzystamy z shortlinków, żeby mieć energię, która będzie automatycznie nam, tam chyba 25 monet, czy nie pamiętam już teraz. I im więcej shortlinków zrobimy, tym więcej mamy energii. Później możemy to włączyć i samo będzie pobierało te monety. Także też spoko. Są też reklamy, za które dostajemy też jakieś nagrody. Tu akurat jest 35 monet, 25 monet, także, ale uważam, że najlepszym jest ten nielimitowany kran. Najlepszym rozwiązaniem, bo tu bardzo szybko można zdobyć więcej tych monet, zamienić się na walutę Fayorra. Kolejnym jest USDTFaucet. Tu za każdą jedną weryfikację dostajemy 10 tysięcy monet. I tu między jedną weryfikacją a drugą musimy odczekać minutę, więc też niewiele. I zaraz Wam pokażę. Pobierzemy te 10 monet. Jest to bardzo proste. I mamy już 10 tysięcy monet na koncie. Czekamy minutkę i pobieramy kolejne 10 tysięcy. I tak, jak widzicie, ja mam możliwość pobrania 100 razy w ciągu dnia, więc trochę się tego uzbiera. Myślę, że na to też trzeba poświęcić chwilę, żeby te 100 weryfikacji zrobić. No ale jakby nie było, jak ktoś ma czas, to warto. Obie te strony połączone są u mnie z portfelem na FaucetPayu. Jak widzicie, tu Fayorra wpłynęła. Całą resztę już wypłaciłem, co było na Trust Walleta.
Też nie ma z tym problemu. Jeżeli używacie strony FaucetPay, to super, możecie tylko tam te dwa krany połączyć z stroną FaucetPay. Jeżeli nie używacie, link zostawię Wam w opisie. Do tych stron, do tych kranów też zostawię Wam linki w opisie. Tu jeżeli chodzi o FaucetPay, też można zbierać monety. Z tego co pamiętam, on tu bitcoiny zbierają, satoshi. Jak widzicie, tu 7 satoshi, nie, 1 satoshi za 7 sekund. I tak można zbierać i zbierać. Na tej stronie też jest, można grać. Na przykład tu są kości. Mamy Feyorrę. Macie minimalny zakład. Tu postawiacie, czy będzie wyżej, czy niżej. Ja postawię wyżej i przegrałem. Jeszcze raz wyżej, jeszcze raz przegrałem. Jeszcze raz wyżej i wygrałem. <laughs> No ale tak jak mówię, jeżeli ktoś chce się z tym pobawić, to można to pobawić, bo ustawiamy na maksa, kręcimy i wtedy wiadomo, czy wtedy możemy dwukrotnie zwiększyć nasz przychód. Teraz straciłem wszystko, tak jak widzicie. <laughs> Ryzyko, ale to nie o tym mowa. Nie to najważniejsze jest. Najważniejsze są dla nas te krany, dzięki którym szybko możemy zebrać sporą ilość monet. W tym przypadku będzie to USDT na FaucetPayu i Fayorra na FaucetPayu. Tak jak mówiłem, linki do tych stron będziecie mieli w opisie. Jeżeli chodzi o mnie, to z mojej strony już wszystko. Nic tylko korzystać. Pozdrawiam Was, cześć.